Social media specialist. Kim jest i czym się zajmuje? W tym audioartykule dowiesz się, kim jest social media specialist, czym różni się od social media managera, czym zajmuje się specjalista do spraw mediów społecznościowych, jaki powinien być idealny kandydat na to stanowisko, jakie narzędzia powinien znać social media specialist i dlaczego warto go zatrudnić. Link do artykułu w naszym serwisie znajdziesz tradycyjnie w opisie materiału. Zasubskrybuj nasz kanał, aby regularnie otrzymywać materiały do odsłuchania pełne marketingowej wiedzy. Miłego słuchania. Social media specialist. Kim jest i czym się zajmuje? Poznaj rolę specjalisty do spraw mediów społecznościowych, jego codzienne zadania, zakres odpowiedzialności oraz kompetencje, które decydują o skuteczności działań w cyfrowym świecie. Jak wygląda jego praca i co sprawia, że jest zawodem przyszłości? Specjalista do spraw social mediów to osoba odpowiedzialna za tworzenie i realizację strategii komunikacyjnych marki w mediach społecznościowych. Zajmuje się tworzeniem treści, zarządzaniem profilami, analizą wyników działań oraz budowaniem zaangażowania i relacji z odbiorcami w dynamicznym środowisku cyfrowym. Social Media Specialist skupia się na tworzeniu treści i codziennym zarządzaniu profilami, natomiast Social Media Manager odpowiada za strategię, koordynację działań zespołu i realizację celów biznesowych. Menadżer myśli koncepcyjnie, specjalista operacyjnie, koncentrując się na wdrażaniu konkretnych rozwiązań. Zajmuje się tworzeniem i publikowaniem postów, moderowaniem komentarzy, analizą danych, wdrażaniem kampanii reklamowych i dostosowywaniem treści do algorytmów platform. Specjalista odpowiada za realizację strategii marki na poziomie codziennej komunikacji z odbiorcami. Idealny kandydat łączy kreatywność z analitycznym myśleniem, zna trendy, umie planować publikacje i tworzyć angażujące treści. Posiada umiejętność obsługi narzędzi graficznych, analitycznych i reklamowych, zna zasady komunikacji w kanałach social media i reaguje szybko na zmieniające się warunki. Social media specialist powinien znać narzędzia do planowania treści, np. Meta Business Suite, Napoleon Cat, Analityki, Google Analytics, Sotrender, tworzenia grafik, Canva, Adobe Express oraz prowadzenia kampanii reklamowych, Facebook Ads Manager, Shrikamagore. Powinien też znać systemy automatyzacji i monitorowania aktywności. Specjalista do spraw mediów społecznościowych profesjonalnie zarządza obecnością marki w internecie, zwiększa zaangażowanie odbiorców i pomaga osiągać cele sprzedażowe. Dzięki znajomości narzędzi i strategii działa skutecznie, minimalizując błędy i podnosząc efektywność kampanii marketingowych w różnych kanałach. Social Media Specialist.
Definicja. Specjalista do spraw social mediów to osoba, która odpowiada za efektywne zarządzanie obecnością marki w mediach społecznościowych, wykorzystując narzędzia digital marketingu do budowania świadomości, relacji i zaangażowania użytkowników. Nie ogranicza się do samego publikowania postów, prowadzi działania strategiczne, analizuje dane, reaguje na trendy i kreuje komunikację skrojoną pod wybraną grupę docelową. Social media specialist to osoba odpowiedzialna za planowanie, tworzenie i realizację działań marki w mediach społecznościowych w celu zwiększenia zaangażowania użytkowników i osiągnięcia celów marketingowych. Definicja social media specialist. Praca specjalisty do spraw mediów społecznościowych staje się coraz bardziej interdyscyplinarna, ponieważ łączy umiejętność tworzenia treści, zdolności analityczne, kompetencje komunikacyjne i świadomość dynamicznie zmieniających się algorytmów platform. Tylko połączenie tych obszarów pozwala na skuteczne działania marketingowe w kanałach social media. W praktyce specjalista do spraw social mediów codziennie podejmuje decyzje, które wpływają na wizerunek i wyniki sprzedażowe firmy. Analizuje dane z narzędzi takich jak Google Analytics czy Facebook Insights, porównuje je z benchmarkami konkurencji i dostosowuje komunikację do bieżących wyników kampanii. Na podstawie insightów optymalizuje treści, dobiera odpowiednie formaty, materiały wideo, rolki, stories, nadzoruje płatne kampanie i współpracuje z działem marketingu, grafikami oraz copywriterami. Do jego obowiązków należy również moderowanie komentarzy i budowanie relacji z użytkownikami, a także reagowanie w sytuacjach kryzysowych. Czym różni się social media specialist od social media managera? Różnica między social media specialist a social media managerem nie dotyczy jedynie nazewnictwa, to odmienne poziomy odpowiedzialności, zakresu wpływu i podejścia do strategii. Social media specialist koncentruje się na operacyjnym wdrażaniu działań na portalach społecznościowych. Odpowiada za tworzenie angażujących treści, planowanie harmonogramów, publikowanie postów, moderowanie komentarzy i analizę wyników działań w czasie rzeczywistym. W codziennej pracy wykorzystuje programy graficzne, systemy do zarządzania treścią i narzędzia do monitoringu, koncentrując się na wykonaniu zadań i szybkim reagowaniu na zmiany. Zadaniem Social Media Manager jest zarządzanie mediami społecznościowymi na poziomie strategicznym, pełni on zatem funkcję nadrzędną. Planuje długofalową komunikację, koordynuje działania zespołu, ustala KPI i raportuje efekty działań. Praca social media managera wymaga również głębszego zrozumienia procesów biznesowych, budżetowania kampanii i prowadzenia analiz wspierających decyzje marketingowe.
Współpracuje z działem marketingu, PR i sprzedaży, budując spójność między kanałami social media a szerszymi celami firmy, pomagając w docieraniu do szerokiego grona potencjalnych klientów. Pod względem codziennych obowiązków różnice wyglądają następująco. Social media specialist tworzy, planuje i publikuje treści, zajmuje się aktualizowaniem profili, zarządza interakcjami i raportuje bieżące wyniki. Social Media Manager planuje strategię, zajmuje się koordynacją działań, nadzoruje zespół, analizuje efektywność działań i raportuje zarządowi. Social Media Specialist działa na poziomie taktycznym, a Social Media Manager na poziomie decyzyjnym i koncepcyjnym. Menadżer definiuje co i dlaczego, a specjalista do spraw social mediów odpowiada za jak. W większych firmach obie role współistnieją, wzajemnie się uzupełniając. W mniejszych strukturach często łączą się w jedną funkcję, co wymaga większej wszechstronności i umiejętności pracy na wielu płaszczyznach jednocześnie. Czym zajmuje się specjalista do spraw mediów społecznościowych? Specjalista do spraw mediów społecznościowych zajmuje się kompleksowym zarządzaniem wizerunkiem marki w przestrzeni cyfrowej. Nie działa intuicyjnie ani wyłącznie kreatywnie. Kieruje się danymi, strategią i celem. Każde jego działanie ma wywołać konkretny efekt. Zwiększenie świadomości marki, zaangażowania użytkowników, konwersji lub lojalności klientów. Specjalista analizuje potrzeby wybranej grupy docelowej, bada zachowania użytkowników na portalach społecznościowych i projektuje treści, które skutecznie odpowiadają na ich oczekiwania. Tworzy materiały wideo, grafiki, wpisy tekstowe, prowadzi relacje na żywo. Wszystko po to, by marka pozostała widoczna i aktywna w świadomości odbiorcy. W codziennej pracy łączy różnorodne kompetencje, umiejętność tworzenia treści, zdolności analityczne, wyczucie estetyki, znajomość narzędzi reklamowych i systemów do zarządzania mediami społecznościowymi. Wykorzystuje je do planowania harmonogramów publikacji, uruchamiania kampanii reklamowych i moderowania komentarzy. Analizuje dane z narzędzi takich jak Facebook Insights, Napoleon Cat czy Google Analytics, dzięki czemu na bieżąco optymalizuje strategię komunikacyjną i reaguje na zmiany algorytmów. Zadaniem Social Media Specialist nie jest tylko tworzenie atrakcyjnych postów. Odpowiada za wdrażanie strategii komunikacyjnej, analizę wyników działań i bieżące monitorowanie konkurencji. Współpracuje z działem marketingu i PR, dba o spójność komunikatów i dopasowanie ich do specyfiki każdej platformy. W swojej roli musi uwzględniać nie tylko estetykę, ale też rytm publikacji, sezonowość treści i cele sprzedażowe.
Jaki powinien być idealny kandydat na stanowisko specjalisty do spraw social mediów? Idealny kandydat na specjalistę do spraw social mediów łączy znajomość technologii z wyczuciem języka, opanowanie z kreatywnością i strategię z działaniem. Musi rozumieć nie tylko działania konkurencji, ale też wiedzieć, jak prowadzić działania marketingowe w różnych branżach i na różnych platformach. Tylko taka wszechstronność pozwala mu skutecznie zarządzać obecnością marki w cyfrowym świecie. Kariera w tym zawodzie rozpoczyna się zazwyczaj od staży lub stanowisk juniorskich, gdzie liczy się przede wszystkim gotowość do nauki, ciekawość nowych mediów i otwartość na zmiany. Choć nie istnieje jeden obowiązujący kierunek studiów, absolwenci public relations, marketingu, komunikacji, psychologii czy socjologii mają często przewagę. Rozumieją mechanizmy wpływu społecznego i dynamikę grup. Doświadczenie w prowadzeniu własnych profili, nawet niekomercyjnych, bywa równie cenne jak dyplom. Praca specjalisty do spraw social mediów premiuje tych, którzy potrafią budować relacje z odbiorcami i udowodnić to konkretnymi wynikami. Na poziomie kompetencji technicznych kandydat poza znajomością wiedzy z zakres marketingu musi znać zasady zarządzania w obszarze mediami społecznościowymi, rozumieć algorytmy i mieć doświadczenie w pracy na różnych platformach. Nie zawadzi znajomość content marketingu, a także programów graficznych czy umiejętność obsługi systemów reklamowych oraz biegłość w analizie danych z portalach społecznościowych stanowią podstawę codziennej pracy. Specjalista powinien posługiwać się narzędziami do planowania publikacji i monitorowania wyników kampanii. Musi sprawnie analizować dane, wyciągać trafne wnioski i dostosowywać działania do aktualnej sytuacji. Doskonałe umiejętności komunikacyjne muszą iść w parze z wiedzą o branży digital marketingu, ponieważ komunikacja w serwisach społecznościowych nie polega jedynie na reagowaniu, lecz na proaktywnym projektowaniu przekazów, które wpływają na świadomość marki i wyniki sprzedażowe firmy. Specjalista do spraw social mediów buduje z odbiorcami relacje oparte na zaufaniu, spójności i empatii. W tym obszarze najważniejsze stają się efektywne komunikowanie się, zdolności analityczne i umiejętność tworzenia treści dopasowanych do wybranej grupy docelowej. Kandydat musi rozumieć, jak budować narracje, które angażują emocjonalnie, a jednocześnie realizują cele marki. Praca wymaga szybkiego reagowania na zmiany i sytuacje kryzysowe, co wymaga elastyczności i odporności na presję. W codziennym działaniu ważne są również umiejętność planowania, publikowanie postów zgodnie z rytmem marki, moderowanie komentarzy oraz budowanie długotrwałych relacji w obrębie kanałach social media.
Jakie narzędzia powinien znać social media specialist? Social media specialist nie może polegać wyłącznie na wyczuciu estetyki czy znajomości trendów. Współczesny rynek wymaga od niego biegłości w korzystaniu z narzędzi, które wspierają efektywne zarządzanie mediami społecznościowymi i pozwalają działać w dynamicznym środowisku digital marketingu. Dobór tych narzędzi nie zależy jedynie od wielkości firmy czy budżetu, lecz od celu. Skuteczna komunikacja z szerokiego grona potencjalnych klientów, analiza danych oraz tworzenie wartościowych treści muszą przebiegać płynnie i spójnie. Specjalista powinien opanować kilka obszarów technologicznych. W obszarze planowania i harmonogramowania treści kluczowe są systemy takie jak Meta Business Suite, Napoleon Cat, Hootsuite czy Sprout Social. Te narzędzia wspierają wdrażanie strategii komunikacyjnych, zarządzanie publikacjami na różnych platformach i koordynację działań zespołu. W zakresie tworzenia treści wizualnych oraz materiałów wideo niezbędna okazuje się znajomość programach graficznych, w tym Canvy i Adobe Express, a także edytorów takich jak CapCut czy Premiere Pro. Do analizy wyników działań oraz monitorowania zaangażowania użytkowników wykorzystywane są m.in. Google Analytics, Facebook Insights, Capacity Sites, Brand24 i SoTrender. W pracy operacyjnej Social Media Specialist potrzebuje także Facebook Ads Manager i LinkedIn Campaign Manager do prowadzenia kampanii reklamowych, Answer the Public i Ahrefs, do analizy zapytań i słów kluczowych w content marketingu Make i Zapier do automatyzacji procesów i integracji między systemami. Dlaczego warto zatrudnić specjalistę do spraw mediów społecznościowych? Firmy, które próbują prowadzić działania marketingowe samodzielnie, często gubią spójność komunikacji, przepalają budżety reklamowe lub działają nieskutecznie, bo nie śledzą zmian w algorytmach platform. Tymczasem Social Media Specialist buduje świadomość marki w sposób zaplanowany, oparty na danych i dopasowany do wybranej grupy docelowej. Zamiast specjalista zna mechanizmy działania kanałach social media i potrafi prowadzić komunikację zorientowaną na potrzeby odbiorcy.
Przypadkowych treści, przemyślana narracja, zamiast chaosu, efektywne zarządzanie.
Dzięki zdolnościom analitycznym i umiejętności tworzenia treści potrafi dopasować strategię do aktualnych wyników, przewidzieć reakcje użytkowników i zwiększyć zasięgi bez sztucznego nabijania liczb. Umie nie tylko zaprojektować kampanię, ale też optymalizować ją w trakcie. Jego działania przekładają się na realne wyniki sprzedażowe firmy, wzrost liczby wartościowych leadów, lepsze zaangażowanie społeczności oraz wizerunek eksperta w branży. Zatrudnienie eksperta to także szybka reakcja na sytuacje kryzysowe, w tym moderowanie komentarzy i zarządzanie reputacją, dopasowanie treści do algorytmów różnych platform i aktualnych trendów, tworzenie wartościowych treści, które budują lojalność i emocjonalne przywiązanie odbiorców, umiejętność pracy z danymi i analiza danych z portalach społecznościowych.
Jeśli interesują Cię treści z zakresu marketingu internetowego, zostaw subskrypcję lub obserwację. Dostarczymy Ci wygodne do odsłuchania materiały pełne wiedzy i inspiracji. A jeśli wolisz czytać niż słuchać, wartościowe treści dostępne są również na stronie www.cyrekdigital.com.